I dzień dobry, dzień dobry, w piątek piętnastego marca tutaj w piekarniku dochodzą aniołki Agnieszki.
Na razie tak.
Kolejna partia.
Proszę.
A my sobie właśnie przyjechaliśmy do Kinsale, tutaj na wycieczkę, jedziemy na plażę. Tutaj jeszcze wrócimy później. Także tutaj z Patryczkiem Agnieszka prowadzi. Tak, Patryczek tutaj, patrz, patrz, łódki.
Patrz, ile tam, ile wód.
No w Krakowie tego nie masz, skarbie. Także patrz, napatrz się, nawdychaj jodu.
No.
Agnieszka była w polskim sklepie, gazetki wzięła.
To są jachty, łódki.
Bieżący numer Mira. I nasza gazeta. To widzę, że się to nasz głos przekształcił, bo to widzę, że ich strona internetowa została.
Łódki.
To dziwne, bo oni po tysięcznym numerze bodajże zaraz zmienili tytuł.
O.
Nie wiem, pewnie jakie sprawy własnościowe czy inne.
Dźwig, dźwig.
Ale no ciekawe. Tym bardziej, że za darmo.
Dźwig.
Za darmo to uczciwa cena. No a my jedziemy dalej. Już przyjechaliśmy. To jest właśnie ta plaża. Tu Patryczek patrzy. Co, Patryk, fajnie? Wziął swój wózeczek. Zaraz idziemy. Już idziemy na plażę, <laughs> Patryś. Patryniu! Zafascynowany jest. Jest plaża? Jest morze?
Ale masz łopatę dużą.
No, nawet jest trochę ludzi.
O, pływający to na fale dużo.
Tak, tam pływających.
O, a gdzie siedział?
<laughs> Patryś uśmiechnięty.
No, tylko uważaj na falę. Bardzo o,
A i tutaj Patryś zaczyna rozkopywać irlandzką plażę.
proszę, ale dużo piachu. I hop. No, babkę zrobisz? Mhm.
No. A to chyba przypływ będzie. No, coraz bliżej ta woda.
Patrz, patrz, woda idzie, zobacz.
Co ty, Patrysiu, gdzie ty byłeś?
O, powiedz tacie, co się stało. Co woda była duża?
Co tam masz? Kamień?
Pokaż, jakie masz mokre buty.
A cikam.
No, uciekasz, tak?
Uciekasz, aha.
No, nie widzieli.
Co to się stało, Agnieszko, bo mnie chwilę nie było tej.
Nie zdążył ucieknąć, bo przyszła fala do kolan mu, stanął. Pomocy, pomocy.
Mhm. I co?
No i nic, no i ja mam mokre buty teraz, bo mnie też zalało.
No, zostawić was na chwilę samych to tragedia.
A taka nagle przyszła ta fala większa.
Nagle, znienacka tutaj, nie?
No.
Tak.
Mokre buty, dobrze, że mamy na przebranie. Ale dla siebie nie mam. Piotruś, czemu masz ciemne okulary, jak słońca nie ma?
Pomyślałem, że będzie słońce, bo na plaży jesteśmy. <laughs> Zapomniałem, że to Irlandia. No. Czy zapomniałem?
No było słońce, było słońce, ale już nie ma.
Zapomniałem, jak tu jest. No, przez chwilę było.
No.
Dlatego mam ciemne okulary na wszelki wypadek. Tak jak Irlandczycy mają kabriolety, nie?
Mhm.
Używają je trzy dni w roku, ale mają.
Dobrze. Może wyjdzie słońce, może się za tych chmur przebije. O, Patryś tu.
Patryś tutaj jeszcze ma bańki mydlane.
W łopacie.
O, proszę. Jakie produkuje. Tak, w łopacie. Ma łopatę, że może i kopać piasek, i bańki robić.
I łopata się jeszcze wysuwa, może gdyby to.
O, tak, wysuwana łopata. Taka technologia chińska. Także taka sytuacja. Jest plaża, jest Patryczek, jest Agnieszka.
Myjesz sobie rączki? Muszę na następny raz w gumowcach mam nawet, tylko ich nie wzięłam. I mam całe buty mokre i skarpety.
Tak, bo już, bo już jesteśmy zmoczeni obydwoje, gdyż nas zaskoczył przepływ.
A mamy jeszcze w gości iść. I nie wiem, jak pójdziemy w takich mokrych skarpetach.
Tak. Idziemy bez skarpet, nie?
<laughs> O, chyba.
O, to Patryk się dokopał do wody. Pięknie. <laughs>
No to umyj sobie.
No to pięknie teraz. Już cały w błocie. O, jeszcze rzuca błotem. No nie, no ludzie. Tutaj pan właśnie wchodzi do morza z deską surfingową. Patryś tutaj go podziwia, też chciał, ale jeszcze nie ten czas.
No, aż na fali płyną, wiesz?
No.
A ty wylałeś już cały płyn chyba.
Na razie dla ciebie to wiaderko i łopata.
Dalej.
Pan daleko, tak.
O!
Agnieszka coś tutaj rysuje na plaży, ale znowu coś brzydkiego narysujesz?
Tak. Co to jest?
Co? A, teraz nie, teraz ładne serce, tak?
Serduszko. I tu narysujemy Patryk, napiszemy.
Proszę.
P A T
Taka sytuacja.
R.
No myśmy z Agnieszką tam byli. Agnieszka jeszcze płucze wiaderko, a Patryk sobie tutaj dobre piętnaście dwadzieścia minut i się patrzy, co on to robi. On to jakąś budowlę uskutecznia.
Tutaj alarm wyje, tam jest piesek w środku. Nie wiem, czy widać, czy nie, ale szybę ma uchyloną, także zresztą nie jest też gorąco. Pewnie skoczył jakoś do przodu i uruchomił. A pan pewnie gdzieś tam na desce zażywa kąpieli. A tutaj Patryczek. Sesja zdjęciowa oczywiście. No a Patryk to ma życie udokumentowane od początku. A to jaki piękny to Volkswagen, tak? Niebieściutki.
No.
Coś pięknego.
A ty usiądź sobie na tym.
Kiedyś to umieli robić auta. Przynajmniej jeśli chodzi o zewnętrzną estetykę.
Zobacz, zobacz, Ania.
A teraz to wszystko na jedno, na jedną melodię.
Aniś, usiądź na tym, usiądź, usiądź.
Piękne autko. My już tutaj wracamy z plaży. Zaraz przejedziemy tym mostem, który tu przed nami jest. I tam się zatrzymamy na rybkę z frytkami. Taka znajoma na Facebooku polecała. Myśmy zawsze jedli w mieście po prostu, nigdy z takich budek. Znaczy nie, nie z takich, tutaj z tych budek konkretnie, nie? Bo z budek to wielokrotnie się jadło, oczywiście. Często jest bardzo smacznie. Ale tutaj w tym miasteczku zawsze w centrum tam jedliśmy. Spróbujemy tutaj zaraz. Znaczy Agnieszka spróbuje, no ja nie jadę takich rzeczy. Frytkę ewentualnie dziabnę.
Może jest jakaś ryba wegańska.
Wegańska ryba? No nie wydaje mi się. O, tam są te budki.
Które budki? W której to budce tak?
I zaraz to zobaczymy. No już jesteśmy tutaj. Budki są trzy. W sumie w dwóch serwują ryby, a w tej środkowej pizzę. Wziąłem stąd, no bo tutaj największa kolejka. Najwięcej chętnych było, więc zakładam, że tu są najlepsze. Ludzie wiedzą gdzie. No, czekam na zamówienie. No już odebrałem to zamówienie. Idziemy do autka, zobaczymy. My zawsze tutaj kupowaliśmy rybki w tym Dinosie. Też jest sporo ludzi. No, Patryczek tam biegnie, ma w wózeczku te ryby z frytkami, zaraz to sobie zjemy, a idziemy teraz na plac zabaw. To jest charakterystyczny przystanek autobusowy w Kinsale. dwadzieścia lat temu do tej miejscowości najpierw przyjechaliśmy za pracą. A tutaj już jest plac zabaw, tutaj właśnie idziemy. I Patryczek już tutaj, proszę bardzo, szaleje. Nie wiem, co to za chustę ma. Chyba mu mama zawiązała. No zaraz się zabije o to. Muszę mu to zdjąć. No, a tak tutaj wygląda plac zabaw właśnie. Tutaj kręci. No i mamy w końcu te finalnie te frytki z rybą. Tak to wygląda. Zaraz kosztujemy. Jak, Agnieszko, znajdujesz?
Um, pycha, mąż kupił rybę. Mhm.
Dobra, tak?
Jednak wegetarianin się zna na rybach.
<laughs>
<laughs>
A frytki?
Też bardzo dobre.
No to super.
Ale ryba jest taka naprawdę, tyle mięsa. Biała, czysta. Bez ości, pyszna.
No to w Irlandii fajne ryby są, także.
No. W takim cieście chrupkim.
Znaczy z tego co wiem, co, co inni mówią, nie? No bo ja się...
W takim fajnym cieście.
Ja tego nie jem. Nie jem niczego, co ma lub miało oczy.
Nawet Patryś zjadł.
Tu jeszcze się huśtamy z Patrysiem.
No chodź na górę.
Tu jak wspomniałem wcześniej jest y, przystanek autobusowy y, w Kinsale. Przynajmniej kiedyś był, chyba teraz też jest. Bo też widziałem w innym miejscu. No. Patryś próbuje wejść, ale niestety nie udaje się. Nie takie proste.
Jak tam wejdziesz? Patryś zjeżdża tutaj. No, na dół. No to wychodź. Pnij się. Ale jesteś wysoko.
No, Agnieszka z Patryczkiem jeszcze tam gdzieś do sklepu poszli, ja w międzyczasie w tym Dinosie wziąłem sobie pieczarki jeszcze smażone, lubię te pieczarki, więc sobie zjem. No, bardzo pyszne, już parę za mną. Tutaj jest taki ciekawostek, no pakują w papier oczywiście, ale kiedyś pakowali w gazety i do tej pory tak na pamiątkę tego coś drukują, tak a la gazetę, w którą zawijają czy frytki, czy grzyby, czy inne sprawy. Już wracamy do Korku, ale idziemy do znajomych w gości, więc jeszcze wziąłem takie Belejsa tiramisu na prezent. Także tak. No i my już wieczorową porą po spotkaniu z naszymi przyjaciółmi wracamy do domu.